O, cześć, tutaj Kirby i dzisiaj idziemy Half Life Lost Coast, czyli demko do Half-Life'a, który został wypuszczony w zero czwartym roku. Um, Bug z tym demem polegał na tym, że polegało, posiadało tylko jedną mapę wyciętą z ostatecznej wersji Half-Life'a i no cóż, to demo wyglądało znacznie lepiej niż cała gra późniejsza. <laughs> Co zresztą przekonacie się o tym na własnej skórze. Na szybkość ładowania. Jedziemy. Mhm. Co mamy na początek? Łom. Gravity Gun. Pistolet. Magnum. Shotguna i kuszę. Dobra. Powiem wam tak, na początek... O! Musicie zawsze iść tutaj, bo tutaj, panie i panowie, mamy skrzynkę z amunicją do Magnum, która się naprawdę bardzo przyda. Ho. Ogólnie to wideo będzie takim początkiem um, serii gier o dwa, które mam zamiar zrobić. Znaczy, bo mam na ścisłość prawie wszystkie.
Hey, you there? Wait a minute now, aren't you? Uh, you are. You're that scientist chap, uh, Friedman, Fishman. Am I right?
Nie jesteś.
You must be here to take on the Combine.
Jestem Freeman, a nie Fishman.
Not sure what one man can do, but no other reason to visit Saint Olga at a time like this. I'll take you to where they made their base, or as far as I can, at any rate.
Jeżeli chcecie, możecie sobie ściągnąć e, Lost Coast w tym momencie na Steamie. Jest za darmo, nie? Dobra. E, na początek nie musicie wcale czekać, aż ten gościu otworzy wam bramę. Wystarczy, że dotrzecie tam przed nim. Weźmiecie dwie skrzynki i ustawicie je tak, że możecie na nich stanąć. Łabęk. There it is.
Here, now, let me just unlock this gate for you.
Oh, shit. Dobra, niech on otworzy tą bramę.
Got the key right, right here.
Ważniejsze. Wziąć harpun? Oj, tak przy okazji.
There we go.
Um, głos do tego yy, rybaka podkłada ten sam gość, co podkłada głos do yy, Billa w Left four Dead.
Get along now, laddie. Destroy that gun and no dawdling.
Tyle, że jest jedna rzecz, niestety ten gość już yy, nie żyje.
There's a path up the cliff. Step lightly now.
Także to jest ta jedyna smutna wiadomość.
Hurry, lad, get up the path.
Właśnie, y, jeżeli zabijecie y, mewę, wejdziecie do wody, no to on zawsze coś powie, typu, nie wiem, nie zabijaj mew, mało ich już tutaj mamy, albo y, uważaj na pijawki, ale miejmy to w dupie.
Get going.
Bierzemy harpun
Get along now, laddie. Destroy that gun and
i lecimy rozwalać kombajny. Chodź tu, bang. <laughs> Don't fuck with my shotgun. Aha. Harpun się jeszcze przyda. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Bang. <laughs> Oh, fuck! Tego nie przewidziałem. Jest autosave? W miarę jakiś. Tak, pewno, że jest. Jeszcze mnie nie zauważył ten gościu. <laughs> Zawsze miałem problem z celnością. Jest tu coś? O, shit! Jest spadek. Szkoda tylko, że jak mamy ten zoom, to nie możemy w tym samym czasie strzelać. <laughs> Dobra, teraz taka ciekawostka odnośnie y, tej jednej z fajniejszych broni tutaj. Oryginalnie to miała być y, broń, która strzelała, była takim jakby karabinem flarowym, że strzelała bardzo szybko flarami. Też cóż, pomysł nie za specjalnie się sprawdził i przerobili tą broń na karabin. Zresztą dlatego też mamy taki styl przeładowania i tak dalej. O! Dobra, teraz czas na kuszę. Metalowe pręty rozgrzewane prądem. Menek. Zawsze to jest one hit kill. Ale jest też powód, dla którego nazywam, yy, nazywam tą kuszę żabką. Mianowicie to. Może się pod specyficznym kątem odbijać od niektórych powierzchni. No. To już mamy spokój od kombajnów? Chyba. Oś. Dobra. Czas tylko tutaj na początku wziąć um, wszelaką broń i tak dalej, bo czeka nas e, trochę ciężka walka. Taka walka, która może się niektórym skojarzyć z Left four Dead, bo no cóż. Um, Tak to wygląda mniej więcej. Że robimy hałas, a potem musimy się bronić. A, damn it. Jedną wadą um, Half-Life'a ogólnie jest to, że cóż, yy, zasilanie stroju od yy, sprintu i yy, latarki jest to same. Co naprawdę ogranicza użycie tego i tego. I powiedzcie, że to ładnie nie wygląda. Dobra. Teraz tak, musimy zdjąć pokrywę od tego. Użyć świecznik. I to wszystko. Teraz tylko przeżyć atak krabów. No, dawać. Ty pierwszy wychodzisz, tak? Mm, jaki błąd? Dobra, ten leży. Aha, już się zaczęło. Chować się. Przygotować na walkę. No dawajcie tu. Nie ma to jak solidna porcja granatów. I R P G. No, no, no. Lepsza rzecz w tym R P G jest to, że no cóż, jesteśmy w stanie kierować rakietą. Hop. Nie. Shotgun! Zresztą, jeżeli chcecie konkretne jakieś zagranie z Half-Life'a, no to musicie poczekać aż, no cóż, zrobię Half-Life'a, a nie tylko to demo. A Half-Life będzie dopiero po tym, jak już z portala. Dobra, teraz walka z minibossem, tak jakby. Chodź tu. Trzeba sterować rakietą tak, um, dobrze, żeby helikopter jej po prostu nie zestrzelił. A to specjalnie łatwe nie jest. Trzeba robić to kółko i tak dalej. O.
Eee! Leżysz, leżysz. A dlaczego lecznicza mnie? Debil. Dobra. Teraz czas tylko zejść na dół. Problem polega na tym. O, fucks! Oh. Problem polega na tym, że tutaj, um, zjeżdżając na dół w tym wagoniku, i tak można zginąć. Mianowicie tylko kucnijcie i... Albo nie trzeba kucnąć? Nie pamiętam już dokładnie. Trzeba po prostu iść w jednym kierunku. I to będzie popychać właśnie wózek. I można przypadkiem wypaść z niego. Albo wystarczy strzelać Gravity Gunem w, nie, w ten wózek. Ups. Oh shit! Pijawki, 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 pijawki! Fuck, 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 fuck. Fuck! Tak, to są same pijawki z, z pierwszego Half-Life'a, tyle że cóż. W pierwszym Half-Life'ie nie były tak zabójcze jak tutaj. Były zdecydowanie bardziej przyjazne. No dalej, złaź na dół. Czasu nie mam. Która jest? A, szesnaście po. Mniej więcej tak to wygląda. To jest właśnie cały mm, Lost Coast. Oh shit.
You did it, lad.
You did it?
Come on with me to Saint Olga. We'll celebrate this victory with a feast.
O, będzie żarcie.
I, uh, hope you like peaches.
Wetujecie pijawki.
Hey, where you going?
Głupi ludzie. Nic nie idę.
You're getting fuzzy around the edges.
No. Oj.
Well, I guess you got other places to be.
Ugh. Tak, jasne.
Uh, nice knowing ya.
Ciebie też, dziadu. To mniej więcej tyle na, wiecie, na temat Half-Life'a Lost Coast. Nie bez powodu ta mapa została usunięta z ostatecznej wersji. Była po prostu zbyt słaba. Zresztą jedyna zaleta tej wersji to jest tylko to, że no cóż, nie wiem, grafika jest w miarę ładna, przynajmniej jak na tamte czasy. <laughs> Zresztą możecie się o tym sami przekonać. Mówię tylko, wejdź na Steama, wstukajcie tą nazwę w wyszukiwarkę i ściągnijcie to sobie za darmo. Nara.